Witajcie serdecznie. Nowy dzień na warsztacie, nowy motocykl do zrobienia. Przede mną bardzo, bardzo fajny projekt. Nazwijmy to projektem, ponieważ właściciel włożył mnóstwo, mnóstwo pracy, za co mu się należy ogromny szacunek. Niewielu by się chciało włożyć tyle pracy i tyle pieniędzy w motocykl. I co tutaj zostało wykonane i co jeszcze będzie wykonane. Te prace tak naprawdę podzieliłbym na dwie części. Część wizualna, estetyczna oraz część mechaniczna, gdzie będzie to 170. Ok, jedziemy sobie od przodu. Spójrzcie. Fajnie pomalowane piasty, więc całe koło trzeba było rozpleść. Mnóstwo pracy. Zrobione lagi. Błotnik, tutaj wpadnie oryginalny błotnik. Ten jest tymczasowy, ale pomalowany ładnie. Przedłużone sety. Przedłużone sety, bardzo fajne, bardzo fajne rozwiązanie. Ciężko w ogóle to rozwiązanie dostać. Tutaj może podpowiem, to jest firma Falcon od setów. Wypolerowane pokrywy silnika, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Założony nowy napęd. Cały silnik był pomalowany. Zobaczymy, jak będzie z jakością tego malowania, bo tego zawsze się obawiam, ale no tutaj czas to pokaże. Zrobiona kosa od nowa. O napędzie mówiłem, tylna piasta także została pomalowana, więc całe koło zostało rozplecione. Wydech podwójny, ale patrzcie, co się tutaj dzieje. Cała rama, cały motocykl został rozebrany, a cała rama została pomalowana. Spójrzcie, jak to wygląda. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Tutaj pokrywa też, jak widzicie, wypolerowana, zrobiona pompa wody. Widzę, że są nowe przewody, nowe fajki. Natomiast tutaj patrząc sobie na głowicę, to jest stage trzeci, czyli mamy wałki także agresywniejsze założone. To, co ja muszę zrobić, to tak naprawdę dokręcić wszystko z odpowiednimi momentami, bo dotąd poskładał klient, fajnie. Czyli tak, z odpowiednimi momentami poskręcać głowicę, poskręcać tutaj koniki, zrobić luzy zaworowe, poskładać całą tą górę, zrobić gaźniki. W gaźnikach, no tutaj walka się odbywała. Widać, dlatego że no już mam informację, że poprzednio nie chciał chodzić na tych gaźnikach. Natomiast to, co mnie tutaj chyba najbardziej niepokoi przy tym gaźniku, to jest o tutaj, niech ja go może jakoś odwrócę, urwany korpus od śruby mieszanki. Tutaj jest cały.
Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Tutaj jest cały korpus, a tutaj jest mocno, mocno urwane. To mnie niepokoi. Przewody widać, że pozakładane nowe. No, te opaski też mogłyby być w oryginale. Mówię tutaj o tych opaskach na króćcach dolotowych. No ale zobaczymy. Popracujemy nad tym gaźnikiem, zobaczymy, czy da się go uratować. Tutaj już stukanie było, więc się pewnie wieszał pływak. No i cóż, zapraszam Was do oglądania. Zrobimy sobie z tego pewnie ze 3 odcinki, żebyście mogli na spokojnie zobaczyć, jakie tutaj prace w tym motocyklu wykonałem. Zrobię Wam filmik z pierwszego odpalenia tego motocykla. Nigdy nie robiłem 170 tak od podstaw. No tutaj jest to prawie od podstaw, dlatego że co trzeba było wykonać? Trzeba było oddać do polskiego przedstawiciela firmy U-Power cylindry. Oni te cylindry wysyłają do Francji, roztaczają, wciskają większą tuleję. Do tego dokładają tłok, sworzeń, pierścienie oczywiście. Składamy wtedy dół. No, zobaczcie, nawet ten łącznik został wypolerowany. Składamy wtedy cały dół, zakładamy agresywniejsze wałki i musimy wykonać modyfikację gaźnika. Tę modyfikację będę wykonywał ja i zobaczymy, co tam trzeba zrobić. Instrukcję dostałem, natomiast instrukcja, powiem tak, to co przygotował tutaj polski przedstawiciel w tej instrukcji, to jest jakaś masakra. Kompletnie nie chciało mu się tej instrukcji przetłumaczyć. Są tutaj takie kwiatki jak na przykład ostrożnie od czasu roweru 2003 z systemem gaźnikowym. No, pewnie powinno być motocykla, nie roweru. Jeszcze tutaj jeden taki fajny. O! Ustaw wolne śruby na 2TR 1 druga. Myślnik. Ponownie zmontuj maski na maskownicach maski tylko po gaźniku, ale przed chłodnicą. Bardzo ciekawe. Ciekawe, co na to lekarze mówią. No cóż, więc instrukcja tak naprawdę gdzieś tam hasłowo może pewnych rzeczy się można z niej się dowiedzieć, natomiast jeśli chcielibyście tak faktycznie po instrukcji to składać, to nie. Więc tutaj dystrybutorze, popraw się proszę, bo wypuścić takiego paszkwila to tak słabo. Dobra, walczę. Na razie.